Niecodzienne spotkanie z pełzającymi przedstawicielami polskiej przyrody. W Centrum Przyrodniczym w Zielonej Górze można było z bliska poznać polskie gatunki węży i dowiedzieć się, dlaczego nie warto się ich bać. Na odważnych czekała też wyjątkowa atrakcja – możliwość podtrzymania gada na rękach i pamiątkowe zdjęcie. Dzisiaj mamy wyjątkowe spotkanie. Dowiemy się prawdy o wężach. Czy tak naprawdę węże są nieprzyjazne?
Węże są bardzo przyjazne, szczególnie te oswojone węże, które są u prywatnego właściciela, czy tak jak my tutaj w centrum, od maleńkiego hodujemy je i są przyzwyczajone do kontaktu z dziećmi, do kontaktu z nami, bardzo przyjaźnie nastawione są. Dzisiaj postaramy się obalić wszelkie mity i stereotypy o wężach, a jest ich naprawdę bardzo dużo. Chciałabym bardzo, żebyśmy, żeby uczestnicy naszego spotkania przełamali bariery, przełamali lęki, jeśli chodzi właśnie o tą grupę zwierząt, bo jest naprawdę, węże są bardzo przyjemne i w dotyku, i łatwe też w hodowli i naprawdę nie ma czego się lękać i no mam nadzieję, że się to dzisiaj uda właśnie. Wszystkie węże są drapieżnikami, także jest to pokarm mięsny. Są również gatunki, które odżywiają się jajami, ale generalnie są to drapieżniki i wszystkie właściwie odżywiają się mięsem. To jest samczyk pytona królewskiego i ma na imię Cynamon. Ma bardzo piękne ubarwienie, bardzo kontrastowe, jest bardzo ciekawskim wężem. Ciągle wącha, wysuwa języczek, pokazuje, bardzo chce poznać nowe zapachy przede wszystkim. Naprawdę jest bardzo pociesznym wężem i takim przyjaźnie nastawionym. Proszę spróbować. Ja go dam na rękę, on się owinie.
Na obie? Nie, może na jedną.
On nie widzi, oczy nie są mu potrzebne, ponieważ ciepło widzi dzięki tym fotoreceptorom znajdującym się w tych otworkach wokół pyska.
A faktycznie widać, widać.
Pięknie, prawda?
Takie mm, wielokrotne noski.
Takie dokładnie noski.
A podobały Ci się dzisiejsze zajęcia? Nauczyłeś się czegoś ciekawego o wężach?
Że węże kiedyś miały nogi.
Super! Ekstra, czyli nauka wyniesiona. Jak Ci się trzyma tego węża?
On jest trochę śliski, także nie mogę go utrzymać.
Jak Ci się, wężu, dzisiaj podobały dzisiejsze zajęcia?
Nowa gwiazda. Gwiazda zielonogórskiej telewizji. Choć węże wciąż budzą strach u wielu osób, takie spotkania pokazują, że bliższe poznanie rozwiewa mity i uprzedzenia. Dla uczestników to była nie tylko lekcja przyrody, ale też okazja, by przełamać własne obawy z uśmiechem i wężem na ramieniu.